Jaka szponcicielka? A czemu nie idziesz do drugiej strony? Szponci to wy szponcicie. No dobrze, no to ja zrobię teraz screena i później jak Iza poniesie konsekwencje, to będzie yy, wasza yy, zasługa. Nie Izy. Znaczy i, od Izy to się wzięło. Wasza zasługa. A później nie, później nie mówcie, że szponcę. Bo ja sobie nie pozwolę na pomówienia i obrażanie w sieci i w ogóle. Iza to mówiła, że była też reanimowana. I jest w stanie krytycznym, na kozetce kurczę, na ko no, robimy takie skiny, robimy, bo nie, nie bez powodu do Gdańska jadę za około tydzień. Nie wiem, czekam na telefon. Nie bez powodu jadę. Spytaj się Maciory, kiedy z lożką zaważy, to ci może wie. A kto cię nakręcił? Oktagon czeka. <laughs> Iza dostania, dostałaby raz i tak jak od Julki dostała. Nawet ręki nie zdążyła podnieść. A no widzisz, no się produkują, no co zrobisz, no ale później mówią, że ja szponcę, że ja zaczynam, że tak, tak, ale każdy taki komentarz to przyczynia się, yy, wiesz, do tego, żebym ja reagowała i a, a wiesz, są czyny i konsekwencje, ale robimy skin tego wszystkiego. Wiecie co, z jednej strony to jest dobra myśl, żeby nie reagowali, ale z drugiej strony nawet jak nie reaguję, to ja i tak wyciągnę konsekwencje z tego, no to niech wiedzą, do czego się przyczyniają. <laughs> Sobie włóczyn życie na nowo ułożysz. Także ja mam do was prośbę, jak od tej chwili wejdzie ktoś od Dominika lub Izy, wiadomo, że to są ci sami ludzie, to niech siedzą i tu też teraz są, że nie mają samolotów, to nie znaczy, że nie są od niego, bo ja widzę, kto tu jest. Ale, ale to są ludzie, którzy chodzą wszędzie, także niech się nazbiera trochę ludzi, to ja mam mały przekaz. Ale niekoniecznie teraz, bo, nie, bo teraz nie będę za długo siedziała, ale no mam mały przekaz, tak?
Hi Grażynisko, hi.
Cześć Jessie, co tam u ciebie? Tyle czasu, żeśmy się nie łączyli, tam próbowałam. Odrzucasz.
No odrzucam, bo y, mało tych bitew robię.
A co tam u ciebie?
Nie mam,
Wyjechałeś gdzieś na działce, siedzisz?
tak jakoś czasami nie mam nastroju. Yy, na działce siedzę.
A co, jak tam twój kolega, łączysz się z nim?
Nie, on już zniknął. Anga Magda, dziękuję.
Jak zniknął?
Ja się nigdy, nigdy już z nim nie połączę. Już miesiąc ponad, zablokowany wszędzie, nie mam ochoty. Anga, dziękuję, Magda, dziękuję. Zniknął, zniknął, ode, w ogóle nie chcę go znać.
Dziękuję sobie.
I, a ogólnie zniknął, usunęli mi drugie konto, z trzeciego coś tam, widziałam go z raz może w topce, na chwileczkę, potem zniknął i nie ma go już.
A, dziękuję, Silence. A, dziękuję, Silence.
Emilia!
Czyli zbanowali mu konto, krótko mówiąc, nie?
Drugie. Tak, tak.
Ale to już na stałe, czy co? Tak, Mateusz, to ci napiszę na tym, na, yy, na...
Chyba drugie tak.
Ja się chętnie z tą połączę, Mateusz, tylko że wkurwia mnie twoja moderacja. Tak jak ci powiedziałem, będę to trzymać, że połowa moderacji to jest na wyrzucenie, bo to są hejterzy. Jak ja się z tą łączę, to oni mi strasznie dokończają.
Hmm. Proszę bardzo. Co za sytuacja paranoiczna. Dobra.
O, o jakie fajne okulary masz, Jessie.
Zablokuję. Dostałem od widza kiedyś i ten.
Naprawdę? Ładne.
No na rower sobie tak głównie. Ale nie tylko. A mam inne, takie fajne niebieskie, ale to tylko na, gdzieś na, wy, na wyjście.
Ale, a to masz tam pod ręką?
Nie, nie w domu. Pokażę wieczorem, jak będę.
A, okej. Dziękuję, Silence.
Emilia, Magda.
Kochani, jeszcze jedna, e, naj, najmniejszy ten, najmniejszy gifcik, taki róża, e, czy uniwers mopsu.
Ej, Emilia, akurat mi się fajnie to... Emilia będziesz, dobra? <laughs> Bo mi śmieszy mnie fajnie, jak oni tak gadają. Słuchaj, połączyłem się teraz z Arabem jakimś i on do... Grażynka? A jesteś, Boże, myślałem, że mi telefon.
No.
I słuchaj, z Arabem i on do mojej Wicki.
Dziękuję, Włóczek.
Emilia, Emilia, chodź tu, Emilia, rzuć mi, rzuć mi gifta, Emilia.
O ja pierdolę.
I pokazywał jej profil. Emilia, thank you.
To nieładnie, to nieładnie, ale to pewne jesteś, że to był tego, jakiś tam, a, e, wiesz, jakiś inny pocho- innego pochodzenia niż my?
Tak, tak, z innym też się łączę. Pisał do moich widzek zdjęcia, żeby i wysyłał ona.
Ale to tak są, niektórzy tak robią tam. Niektórzy to nie mają wstydu.
No, Grażynisko.
O Jezu, Silence, dziękuję.
Grażynisko, ale punkcisko, kochani.
A to mnie boli, Julka, tak. I to też.
Ja ostatnio, ja spadłam aż do, do B pięć, bo ostatnio w ogóle live, dziękuję Włóczyn, nie robię, bo byłam też nad morzem.
Mhm.
Wróciłam przedwczoraj, ale tak ostatnio mało live'u robię, nie?
Też? Okej. Telefon grzeje się. Mam problem z telefonem, kurde, ostatnimi czasy.
Dziękuję, Elżbieta.
Oh my god. I co tam, Grażynka, dzisiaj? Ciepło u was?
Ciepło, ale jeszcze nie wychodziłam. Ciepło, ciepło.
No, u mnie też dwadzieścia pięć stopni.
Muszę wyjść do sklepu, ale dzisiaj niedziela, to wiesz. Dziękuję, Elżbieta.
Wodę staram się pić, potem jadę do kina na Supermana.
A wiesz co, a Supermania, wiesz, Supermana, wiesz co, a mi się skojarzyło, teraz mi się przypomniało, że jak byłam w Gdańsku teraz, to mnie znajoma zaprosiła do takiej restauracji, co wszystko jest, y, y, magia, y, Ministerstwo Magii, to jest wszystko na, na wzór Harry Pottera. Nawet do, co jak wchodzisz, to ta dziewczynka tam za lustrem mówi.
Mhm.
<laughs> Jest, jest taka imitacja, wiesz, było super, naprawdę.
O ja? Ale gdzie to, w Warszawie?
W Gdańsku.
A, o kurde. A jak to się,
Na stole jak podadzą jedzenie, to ten, ten dym leci, ten azot.
jak to się, a jak to się nazywa ta restauracja?
Ministerstwo Magii, zobacz sobie na internecie.
A, a, dobra, mówiłaś. Ministerstwo Magii. O kurde, trzeba się wybrać, jak będę w Gdańsku.
Tak samo zaprosiła nas też y, później po obiedzie na kawkę. No i tam na ciasto, no tam nie tylko na kawkę, tam jest normalnie restauracja na trzydziestym drugim piętrze Oliwa Star.
Wow, cholera, no to dobra, no to będę, muszę tak...
I tam z tego widzisz, kurczę, całą panoramę, y, całą panoramę y, Gdańska. Na koło, masz taki oszklony ten taras, wychodzisz i, i, i całą panoramę widzisz. Łącznie z morzem, nie wiadomo.
Mhm. No to super. Emilia, Magda, Anga, Julka, Venom, Marzenka i Ad One Thing.
A ja też podziękuję. Silence, Mateusz, Wulczyn, Marysia, dziękuję. Nie wiem, Jessie, chcesz rewanż, czy, czy leci dalej?
A,
Dobra, to zrobimy rewanż i, rewanż i to będzie ostatnia bitwa na razie.
okej. Okay. O kurde, wody nie ma.
Trzeba obiadek spóźniony robić.
Czekaj. Muszę sprawdzać telefon, czy mi się...
Także tam w tym Oliwia Star też jest bardzo fajnie, wiesz? Tylko że tam w ogóle za sam wjazd już windą płacisz.
Kurde.
Na, za sam wjazd tam na trzydziesty drugi poziom już płacisz.
Zasady. A, no to raz można sobie pojechać.
Ale jest cudownie, tam jest cudowne miejsce, polecam.
Ministerstwo Magii.
Także kochana przyjaciółeczko, mogę już tak ci powiedzieć, dziękuję ci, bo wiem, że tu jesteś gdzieś. Yy, dziękuję, że nas tam zabrałaś.
Oh my god. No to muszę się wybrać. Nie ma innej options.
No jest tam magia, na pewno wrócę do tego miejsca.
Dobra. O.
Do tego Harry Pottera też jest ładnie, jest taka magia i tak dalej, a tam się idzie tylko raz, bo ta raz, że to jest bardzo droga restauracja,
Mhm. Emilia.
ale jedzenie smaczne.
Emilia. Kasieńka. Marzenka.
Kochani, trzy róże poproszę.
Magda.
Ten kot to jest tak atencyjny, że Silence Wulczy, dziękuję.
Magda, Magda, Magda.
Co tam jeszcze dobić? Dziękuję.
Dobra. Oj, muszę się... Fajnie, fajnie takie są. Ja w ogóle kurde nie wiem, że takie w ogóle rzeczy istnieją, kurczę.
No ja też nie wiedziałam, gdyby yy, nie to, że zostaliśmy zaproszeni, to bym nawet nie wiedziała. O Boże.
Emilisko, chmurzysko i parasolisko różowe. Thank you, girl.
Dzięki, Fezi. Cudowne miejsce, na pewno tam wrócę.
Girl, girl, girl. Pół salut. No to trzeba się wybrać. Trzeba się wybrać, bo nie ma innej opcji.
Silence, dziękuję bardzo.
Tu, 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 tu.
Widzę, że walczysz, walczysz z, z, jak to tam, Emilka? Jak jej jest na imię? Emilka. Widzę, że walczysz, Silence, z Emilką.
Magda Fiuśka, Justyna i Marzenka również dziękuję za tapeczki.
Bo, zje, bo wjeba, zjebała w krzaki, Dobiś.
Nowa, nowa, bo tam słońce mi jakoś tak... Nie widziałem was. Tak słabo.
Ja pamiętam, jak pamiętam, jak poszłam, y, byłam w tym, w takim fajnym zoo, to było chyba zoo Borysewo, czy tu w naszym Łodzi, nie wiem gdzie.
Mhm.
Poszłam z córkami i ta, ta młodsza była dużo, dużo młodsza i mówi tak: mama, dlaczego na mnie ta żyrafa tak bezczelnie się patrzy?
<laughs> Mi też kiedyś...
To bo ona ma taki wzrok, nie stoi i się nie rusza i patrzy.
Ja w Zamościu byłem, widziałem żyrafy. Dawno temu, parę lat temu, pięć, sześć. No, fajne.
A ja to zawsze, ja to, ja to od początku, od lat już mówię, że najbardziej to lubię małpki.
A, małpy też widziałem, no.
I chciałabym mieć małpę, ale, ale to jest jednak obowiązek i trzeba mieć warunki do małpki.
No, duży obowiązek.
Dziękuję, Silence.
Nie no. No niedziela jest. Niedziela. Jula, dziękuję za rose. Marzenka. Dasz na dwadzieścia sekund, Marzenka. Jula, dziękuję. Emily, thank you. Emily, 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 pączyszki. Emily, pączyszki. Salut, girl.
To już jak mu odmoszcza, zasuwaj na, ten, na tą rękawicę.
Marzenka, Marzenka, halo. Będziesz na dwadzieścia sekund?
No, młot, młot, oni planują mgiełkę chyba, no tak myślałam.
Nie teraz. Marzenka, na dwadzieścia sekund.
Także poczekamy na dziesięć piętnaście sekund, na koniec będzie widać, ile mają.
No.
Nie, no to to do końca. Mgiełka jest trzydzieści sekund chyba, nie?
Tak.
No. Dobra. Niech wygrają, będzie jeden jeden. Znaczy no remis.
Thank you. Thank you, Emily, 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 Kurde, weszło im.
Ja pierdolę. Ile to weszło? Razy pięć chyba, nie? Nie, razy trzy.
Weszło razy pięć. Atomówka, dziękuję. Thank you, Marzenka, thank you, thank you, thank you.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Silence, Wulczyn, y, Dobiś, Ania, Furby.
Przegraliśmy.
Dobra, dziękuję ci. Y, dziękuję ci, Jessie.
Jeszcze jedną zróbmy może na rozchodniaka.
Dobra.
Po tych dwóch twoich wygranych girl. Taki rozchodniaczek sobie zrobimy.
Nie walczymy teraz, słuchajcie, bo to szkoda waszej kasy, nie walczymy.
Marzenka, szkoda, że tu ręka, że chmurkę dałaś i odkryli nasze punkty. A i tak im weszło na rękawiczysku. Fiołuśka, dziękuję bardzo. Thank you, Fiołusisko. Thank you. Thank you, thank you, thank you, girl.
A co do Loki za mnie co ten Loki chciał?
My God, God, co za świat.
A, to jest pewnie z jakiejś agencji chińskiej.
Hejka, Patty. Łukasz. No jak szukasz, no Łukasz, no to może czego tu szukasz, Łukasz? O kurde, już po czternastej. Co to? Kaczka czy co? Mówiłeś już, okej. Patty, dzięki za członka. Thanks. No i tak pogoda super w końcu. Wyjechałem sobie na rowerek wczoraj i tak in- inaczej się żyje niż w tych deszczach. Tragedia była. Trzy dni czy cztery. Dziękuję, Emilia. No ma gdzieś padać, ale to trzydzieści procent, to to wiesz. Wczoraj też miało padać, a nie padało.
A u was burza, a u mnie zajebista pogoda. <laughs> U mnie burza? Słuchaj, ale burza przejdzie i będzie super pogoda. Mm. Muszę chlać tą wodę na siłę. Co chwila.
Okay. Dla zdrowia.
Dla zdrowia mało, mało piję, yy, wiesz, a, a no niestety. Trzeba pić. No widzisz, Kasieńka. Tak to jest. Razy trzy, będzie razy trzy. No dobra, koniec ostatnia bitewka. Potem sobie pogadamy chwilę i będę też uciekał. Mamy może trzy osobistości po Rose. Trzy osobistości po Rose. Bo będzie razy trzy.
Dziękuję Sania, dziękuję Febi.
Emilia pierwsza Rose. Jeszcze dwie osoby. Bo będzie razy trzy, słuchajcie. Marzenka, dziękuję. Jeszcze one Rose.
Jeszcze jedna osoba robi.
Jedna osoba, jedna róża.
Dziękuję Buszy.
Kochani, jedna róża potrzebna, będzie razy trzy.
No nie pokażę ci, gdzie jest kola, bo to zaraz mnie zgłoszą i powiedzą, że wódkę pokazuję, nie?
Salut jak z nut, salut jak nut, salut jak z nut, o.
Ale jest. Właśnie sobie nalewam.
Salut, salut jak z nut.
Dziękuję, Sales.
I Fiłuśka, dziękuję za polubienie live'a. Thanks, girl. Patrzcie, mydło mam nawet.
Belusia?
Cia.
Lata tu. Dziękuję. Silence, dziękuję Ferbi. Belusia lata.
Dziękuję bardzo.
Silence. Ty naprawdę, mm, wiesz,
Lusisko. Wiktoria, dziękuję.
będziesz musiała drugi magazyn wziąć na etat.
Julka, dzięki. Thank you, thank you, thank you. I Fiłusisko.
Chodź, Belusia, chodź, bo tu cię wołają, kurwa. Ojej, ojej, chodź. Chodź, Bela. Chodź, bo cię, chcą cię zobaczyć. Dawno nie byłaś. No zobacz, przywitaj się.
Masakra, ludzie, że razy trzy nie zrobiliśmy.
Przywitaj się, kochanie moje. No nie całuj. Widzisz, przywitaj się, no.
Jak nie teraz, to następnym razem. <laughs> U mnie jakieś koty bezpańskie latają. Ale nie karmię.
Nie całuj.
Potem łażą i, i tutaj, wiecie.
No ładna jest. A nad morzem się bardzo dobrze czułam. Bardzo dobrze. Ani, ani jednego ataku nie dostała.
Emila, Marzenka, Pati, Kacper, Fiołuśka, Gloria i Jul Julisko.
Silence, Furby, Włóczyn, y, Lucky Girl, Marysia, Mosina, Ania, dziękuję.
Is watching you. Por favor, por favor.
No właśnie, ja też muszę chyba tego swojego pieska umyć. Tylko nie mam szamponu dla psa. Gdzieś kupiła Ola i gdzieś nam zginął.
To jakiś ten jest.
Włożyła pewnie nie wie gdzie.
Dajcie zobaczyć, czy to pisze. Niestety. Dziękuję, Fiołuśka. Thank you, girl. No dobra, Grażynisko, gratulations.
Dobra, dziękuję Ci, Jessie, do wieczora, trzymaj się.
Trzy zirko. Dobra. Pa, dzięki.
Pa. Kochani, dziękuję Wam za każdą tapkę, za każdy prezent, za obecność. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i do zobaczenia później. Trzymajcie się, cześć.